Witam w kolejnym odcinku Stradale Daily. Mamy godzinę 15:40, słońce zachodzi, a ja odbieram kolejny transport z portu. Tym razem 4 sztuki. Są też klienci, którzy nie mogli się doczekać na swoją W140 S-klasę. Przyjechali specjalnie na rozładunek z Kielc. I mamy właśnie 140, mamy Lorinzera S-klasę W221, mamy piękne E60 530i i mamy M3 E92. Zaraz zobaczycie. Piękny Lorinser L55S w pełnym oryginalnym pakiecie. Tak jak widzicie, inny zderzak z ciekawymi końcówkami wydechu, felgi. Typowe Lorinsery w bardzo ładnym stanie. No i przednie błotniki, progi, błotniki ze skrzelami. Zaraz go obejrzymy, jak zjedzie. Długo wyczekiwana przez klientów 500 W140. No, cały czas nie mogliśmy kupić ładnej sztuki, ale wreszcie udało się upolować. Bardzo przyzwoity egzemplarz. No i tam mamy E92 ze skrzynią DKG, M3, też w bardzo fajnym stanie i kupiona bardzo dobrze, w dobrej cenie. Przebieg powyżej 100 tysięcy kilometrów, co też miało duży wpływ na cenę, ale auto typowo do jazdy dla klienta, więc wyjdzie 100 parę tysięcy na gotowo, a jest w super naprawdę stanie. No i co ciekawe, ma między innymi wydech Akrapa, więc zaraz posłuchamy. Bardzo ładna, w M-pakieciku, z bardzo niskim przebiegiem. 58 tysięcy kilometrów. O, Krystyna nas już przywitała i jedziemy. No, Krystyna złapała jakiś fotoradar.
Eska rozładowana. Nowy, szczęśliwy właściciel już wsiadł. Pierwsze metry zaraz nam zrobi. Naprawdę bardzo ładny stan, tam przebieg 50 parę tysięcy kilometrów. No i taki oryginalny stan. Auto zostaje u nas na pakiecie przygotowawczym do eksploatacji. Zajmiemy się kompleksowo przeglądem mechanicznym. Może jakiś detailing zrobimy, zaraz ustalimy zakres prac z właścicielem. A tu jako ciekawostka ładuje nam się nowy Peugeot E208. Będziemy robili wielki test aut elektrycznych, małych, także może też jakiś odcinek na YouTubie z tego powstanie. Póki co zajmujemy się nowymi nabytkami z Japonii.
Dzień dobry.
No i z tyłu, jak to we S-klasie, <laughs> jest komfort, co?
Bardzo, bardzo dużo miejsca. Jest ładnie.
Nowi właściciele zachwycają się 140, a ja idę po Lorinzera. Bardzo ciekawy egzemplarz. Mieliśmy też niedawno takiego samego, ale coupé C216. Tu mamy W221, przedliftową S-kę. Też z bardzo niskim przebiegiem. Miał ocenę 4,5B. Też fajny zakup, w dobrej cenie. No i pełny, prawdziwy, oryginalny pakiet Lorinzera. To też już będzie miało wpływ na utrzymanie wartości na pewno. Wyglądasz jak gangster z Pruszkowa.
No wreszcie.
Ale pięknie. No i tu mamy jakieś zgroziałe XC90 ze Stanów zapewne. Chociaż nawet nie wygląda tak źle. To nie do nas. To musi zjechać po to, żeby rozpakować to. Piękna M3 ze skrzynią DKG. Wow, zobaczcie, w jakim stanie od spodu jest przedni zderzak. Niebywałe. Praktycznie zero rysek. Już się nie mogę doczekać, żeby usłyszeć tego Akrapowicza. No, trzeba będzie posłuchać cold starta na takim pięknym akrapie. Zaraz zobaczymy, jak to brzmi. Ale czuję, że będzie pięknie gadała.
Ale piękny wiatr. O, i znowu jak w domu. Pięknie. Niestety rezerwa. Ok, auto rozładowane, <clears throat> poparkowane, zakres prac uzgodniony z klientami od W140. Wrzucamy ją na serwis i zobaczymy, co się zadzieje. Pozostałe trzy auta i czwarte, piąte też już pojechało na serwis. Po kolei będziemy przygotowywać je do eksploatacji. No i co, czekamy na kolejną dostawę. Widzę po komentarzach, że chcecie więcej takich filmików, więc postaramy się zawsze nagrać. Dzisiaj niestety już było ciemno, więc słabo wszystko widać, za co przepraszam, ale tak akurat dojechała Lora. Postaramy się w miarę możliwości czasowych i technicznych <laughs> nagrywać Wam takie relacje prosto z portu o autach. Tak jak widzicie, ciekawe sztuki przyjeżdżają, zajmujemy się nimi dalej. To nie jest tak, że tylko kupujemy, wysyłamy i zapominamy. Doprowadzamy je do takiego stanu, jak sobie klienci życzą. No i później też je obsługujemy dalej mechanicznie, detailingowo, w każdy możliwy sposób. Więc teraz zabieramy się dalej do pracy i czekamy na kolejną dostawę z portu. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie o lajkach, subach, to nas motywuje do nagrywania większej liczby filmików. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, hej.